Zapraszam na kolejny odcinek Medycyny w Pigułce. Dzisiejszy temat poświęcony jest biotynie. Zapraszam. Biotyna to inaczej witamina B siedem. To substancja, która wpływa na kondycję, na poprawę kondycji skóry, włosów i paznokci. W związku z tym jest szeroko stosowana głównie przez kobiety. Dostępna jest bez recepty, dostępna jest w postaci preparatu Biotebal. To jest substancja, która znajduje się również w wielu pokarmach i można ją w związku z tym przyjmować w sposób naturalny. Natomiast jej suplementacja jest okresowo stosowana, jak wspomniałam, głównie przez kobiety. Czy Biotebal jest dla wszystkich? Otóż jak czytamy w ulotce, bo producent pisze na ten temat, tylko że nie wszyscy ulotki czytają, w związku z tym poruszam ten temat. Biotebal wchodzi w interakcję z niektórymi lekami. Dla mnie jako dla neurologa najistotniejsza jest interakcja i wpływ na leki stosowane w schorzeniach układu nerwowego. Tutaj mam na myśli leczenie padaczki. Otóż jak czytamy w ulotce, Biotebal wchodzi w interakcję z kwasem walproinowym. Kwas walproinowy to jest jeden z podstawowych leków stosowanych w leczeniu padaczki. To jest lek pierwszego rzutu, który właśnie wchodzi w tą interakcję. Na, na szczęście jest to interakcja powodująca obniżenie poziomu biotebalu, czyli gorszego jej, jego działania. Szukałam informacji odnośnie odwrotnego wpływu, to znaczy, czy biotebal nie powoduje zmniejszenia poziomu kwasu walproinowego we krwi, dlatego że to by było bardzo niekorzystne dla pacjentów leczonych z powodu padaczki, bo jest to działanie epileptogenne. Na szczęście takich informacji nie znalazłam, czyli biotebal nie powoduje obniżenia poziomu kwasu walproinowego, ale biotebal wpływa na gospodarkę hormonalną. Ma to bardzo duże znaczenie i jak czytamy również w ulotce, przed badaniem poziomów hormonów tarczycy, czyli T S H, T trzy, T cztery, e, powinno się biotebal odstawić. Dlaczego? Dlatego, że biotebal zaburza poziomy tych hormonów.
A choroby tarczycy to są obecnie bardzo rozpowszechnione schorzenia. Dotyczą dwadzieścia dwa procent populacji w Polsce, a przewaga tych pacjentów to są kobiety. A kobiety również najczęściej dbają o właśnie skórę, włosy i paznokcie, czyli stosują Biotebal. Więcej na temat Biotebalu znajdzie się wkrótce na moim blogu z pamiętnika lekarza kropka p l, także polecam. I myślę, że jednak warto czytać ulotki ze zrozumieniem i wyciągnąć dla siebie odpowiednie informacje i wnioski, bo to tylko służy zdrowiu. Kto by wiedział, że przed badaniem hormonów tarczycy trzeba odstawić Biotebal, jeżeli nie sięgniemy po ulotkę. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.